Once again.
Cześć wszystkim, będziemy sobie testować rzymskie ognie od Gaoo, hammery. Tak, hammerki. Przetestujemy, zobaczymy, jak one strzelają. Jaką... Tylko nie wiem, czy tu jest sam huk, czy jest dodatkowo coś. Nie mam pojęcia, czy jest tylko, czy jest tylko yy, efekt hukowy, czy jest jeszcze dodatkowo jakaś może, nie wiem, mina, czy może ogon, jaki kolor. No naprawdę nie wiem, co tu jest. No i co? Zobaczmy, co tu jest. Producent Gaoo, mieszanka na całe opakowanie to jest, na całe dwie, na dwie sztuki to jest sześćdziesiąt gram. I one mają chyba po pięć strzałów. Chyba po pięć strzałów. E, może jedną sobie tu odpalimy, zaraz włożymy tu gdzieś w ziemię, wbijemy i odpalimy, zobaczymy, jaki jest efekt. A jedną sobie odpalimy tak delikatnie po zmroku. Kod Q R, rok produkcji siedemnasty, nie wiem, czy mówiłem. Chyba mówiłem. Nieważne. Jakby było pięć strzałów. Spoko. Dobra, weźmiemy sobie jedną, wyciągnę jakoś, jedną tego rzymskiego, rzymską świecę. Roman Candle. Tak? Tak, Roman Candle. Pójdziemy ją sobie, tu jest góra i jest ląd. Żeby był miękki piach, to byśmy wbili w miękki piach, a tutaj kurczę, no nie mam za bardzo do czego tego doczepić. Nie mam za bardzo do czego tego doczepić. Tu jest chyba twarda ta ziemia. E, wbije się. Trochę uklepiemy. Damy go trochę pod skosem. O, uklepaliśmy. No i sobie odpalimy jednego teraz, a jednego, tak jak mówiłem, później gdzieś, jak będzie trochę zmrok. Okej, odpalamy się. Jest jakiś efekt. Jest titanium. No, słabo widać ten efekt titanium. Także trzeba odpalić. Ale szczerze mówiąc, słabo strzelają.
Ta ostatnia tak strzeliła, jakby chciała, nie mogła. No. Fajne. Ale troszkę się spodziewałem, że będą mocniejsze. Naprawdę. Palimy jedną, tak jak mówię, wieczorem, bo jest ten efekt titanium. Pewnie na nagraniu nie było nic widać. Nagranie pewnie nie pokazało kompletnie nic. No, dobra. Za chwilę zbiorę. Eee... Spodziewałem się troszeczkę mocniejszego efektu. Ehm, no nie było rewelacji. Szczerze mówiąc, nie porwało mnie to. Nie pamiętam, ile za nie zapłaciłem. Ehm, jak coś to gdzieś wkleję, ile zapłaciłem za nie. Ehm, takie coś innego. Coś innego niż tylko petardy, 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 petardy. No to teraz jest rzymski ogień. Um, nie wiem, ciężko mi jest ocenić to, ponieważ mamy dziesięć strzałów. Jeśli zapłaciłem około dwunastu złotych, no to do przeżycia, bo to wychodzi złoty dwadzieścia, no to tak jak jakieś, jakieś petardy złoty dwadzieścia też, yy, takie w miarę fajne petardy też złoty dwadzieścia i one mniej więcej tak też strzelało. No i dodatkowo mamy efekt, że leci jeszcze powietrze z titanium. No to tak nie najgorzej, nie najgorzej. Dobra, jeszcze nagram jedno wieczorkiem, także pamiętajcie zostawić łapkę, jeśli się podobało. Um, zasubskrybować kanał, jeśli nie subskrybujecie. No i zapraszam do oglądania, bo tak jak mówię, teraz będzie cięcie i będzie jedno odpalone tak po zmroku. Dzięki, na razie. Dobra, zrobiło się tak średnio ciemno. Odpalimy sobie mm, Hammera. Odpalimy sobie tego Hammera, bo jednego odpaliliśmy. Yy, nawet chyba słoneczko świeciło wtedy? Nie pamiętam. E, a jednego sobie odpalimy w takim półmroku. Zobaczymy, jak on będzie strzelał. O, jest nawet jeszcze dziura, którą wtedy wkładałem tego wariata. No Hammer, no nie zaskoczył mnie. Nie zaskoczył mnie. Myślałem, że będzie, będzie lepszy. No titanium było fajne, ale huk nie był specjalnie rewelacyjny. Dobra, odpalimy, zobaczymy. No oczywiście titanium nie strzela specjalnie mocno.
I to jest chyba ostatni. Tak, ostatni. No dobra. E, cóż można o nim powiedzieć? Nie wiem jeszcze, jak Dum Bum strzela, bo mam Dumbumy. Mam Dumbumy, więc zobaczymy, jak będzie strzelał Dum Bum. E, rzymski ogień. Ale ten, no nie powalił mnie. Spodziewałem się czegoś naprawdę. Spodziewałem się czegoś lepszego. Słabo mnie widać. Spodziewałem się czegoś lepszego, więc szesnaście złotych za dwa takie. dziesięć strzałów to wychodzi złoty sześćdziesiąt za strzał. Nie wiem. Naprawdę ciężko mi powiedzieć. No piąteczkę, pięć i pół, sześć można dać. Myślę, że nie byłoby to jakoś straszne. No. Dobra. E, pamiętajcie o łapeczce. Zasubskrybujcie kanał, jak nie subskrybujecie. Niedługo będą fajne wyrzutnie, testy fajnych wyrzutni. E, duży kaliber, średni kaliber, mały kaliber, wszystkie kalibry. Bo mamy od chyba osiemnastu do pięćdziesięciu. No. Wszystkie kalibry. Dobra, dzięki wielkie, na razie, cześć.